Halo, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, co zostało dodane w ostatnim update'cie Quality of Life. Jest to update, który jest swego rodzaju wypełniaczem, jako że Klei potrzebuje więcej czasu na przygotowanie reworka. Już wiemy kogo, ale nie będę zdradzał, powiem to na samym końcu odcinka. Zatem została dodana książka kucharska. Możemy ją wytworzyć w zakładce żywności. Zawiera ona informacje o składnikach i statystykach, jakie odnawiają poszczególne potrawy. 6 najbardziej używanych będzie zapamiętane przez postać. Wcześniej, kiedy uderzał piorun, jeżeli gracz otwierał jakąś skrzynkę bądź lodówkę, była ona automatycznie zamykana. Zostało to teraz poprawione. Ogólnie teraz możemy regulować błyski w ustawieniach. Możemy również otwierać pojemniki na spławiki od krababci z pozycji EQ. Zostaną one wtedy wyrzucone na podłogę i możemy wtedy uzyskać do nich dostęp. Podobnie jak na konsolach, od teraz możemy sprawić, żeby plecak, a konkretnie sloty, które on zawiera, były wyświetlane pod EQ. Możemy to zmienić w ustawieniach. Możemy od teraz również gotować skrzydła nietoperza w garnku, możemy szybciej drobić przedmioty za pomocą lewego shifta i prawego klawisza myszki. Ancient Guard otrzymał swoją figurę i po zabiciu go otrzymamy schemat na nią. Królicze nauszniki nie wymagają od teraz stacji, żeby je wytworzyć. Od teraz bat wymaga mniejszej ilości skóry, a czapka uszanka kosztuje mniej ogonów kociszopa, a ilość skrzydeł nietoperza potrzebna do wytworzenia batbata również została zmniejszona, a na dodatek został zwiększony drop skrzydła, więc całkiem spoko. Od teraz żądła są łatwopalne, więc mamy opcję, żeby się ich w miarę szybko pozbyć. Kawałki marmuru i Crab King otrzymały swoją ikonę na mapie, co jest wygodne dla wszystkich graczy składających Shadow Pieces, jako że wcześniej trzeba było ich szukać po całej mapie, bądź zostawiać plecaki, by mieć jakieś oznaczenie i wiedzieć zwyczajnie, gdzie są. Otrzymaliśmy również narzędzia do segregowania modów i na dodatek możemy zaznaczać ulubione, co jest bardzo wygodne przy tworzeniu nowych światów, nie musimy od teraz scrollować całej listy. Mamy nowy drop z Twitcha, jest to skin do teleportującej laski, aby go otrzymać musimy przez 6 godzin oglądać Twitcha. Zostały również dodane nowe skiny do brud dla Wilsona i Webera. Otrzymacie skrzynkę zawierającą wszystkie, jeżeli w najbliższym czasie zalogujecie się do gry. Został również dodany nowy skin do łopaty na stronie Klei, gdzie możemy go otrzymać za punkty. Zostawiam Wam link w opisie do 400 darmowych punktów, a to już jest 1/3 potrzebnych do otrzymania tego skina.
Więc jeżeli jeszcze wykonacie parę aktywności, z łatwością go zdobędziecie. I na sam koniec, tak jak mówiłem, rework wigfrid. Klei nie powiedział tego wprost, ale po przyjrzeniu się grafice możemy zauważyć dzidy na ściance, które są dla niej dosyć charakterystyczne, a na dodatek możemy zobaczyć kilka dosyć wskazujących na wigfrid obrazów zawierające postać wikinga. No więc to tyle w tym update'cie. Tak jak wcześniej mówiłem, jest to update wypełniacz, żeby nie było aż takiej przerwy pomiędzy poszczególnymi aktualizacjami do gry. Bardzo dobrze, że Klei daje sobie więcej czasu na wykonanie reworków, bo dzięki temu myślę, że będą one o wiele lepsze, więc dlatego uważam, że warto poczekać. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam na wieczorne streamy około 20, gdzie gramy różnymi postaciami i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!